Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z kolejną częścią odpowiedzi na Wasze pytania. Wolisz sobie siebie na zdjęciach, to jak wyglądasz, czy w filmikach? Chyba ta osoba często mi zadawała to pytanie, ponieważ ja już go, go skądś kojarzę i powiem Wam, zależy. Czasami jak oglądam swój filmik, mówię, o kurczę, ale ja tu ładnie wyglądam, a czasami o Boże. Natomiast na zdjęciach jest tak, jest tak samo, ale chyba łatwiej mi wyjść ładniej w filmiku niż na zdjęciach. Podoba Ci się twoja skóra, tak zna, to, to znaczy taki blady kolor, tak. Chociaż mogłabym być ciemniejsza, ale mi to nie przeszkadza. Co myślisz o kresce eyelinerem u czternastolatki? Ja jestem bardzo tolerancyjna, yy, ale też szpilki i jednak mocny makijaż u tak młodych dziewczynach, dziewczyn jest według mnie niepotrzebny i ja z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, nie malujcie się tak wcześnie, bo to naprawdę nie ma potrzeby. Yy, bo naprawdę lepiej są odbierane czternastolatki bez makijażu niż czternastolatki w makijażu. Dlatego skoro macie jeszcze ładną cerę, nie musicie się malować i wyglądacie ładnie, no to po co się, na, po co nakładać na siebie tą całą tapetę? Um, już kolejne pytanie. Jak zapatrujesz się na zmianę, która zaszła w tobie przez kręcenie tych ponad stu filmików dla nas? Ja moim skromnym zdaniem mogę powiedzieć, że dla mnie różnica między pierwszym filmikiem a tym jest diametralna. Jak ja, ja po prostu już tych pierwszych filmików nie mogę oglądać. Ostatnio oglądałam jakiś filmik, to w ciągu chyba min- minuty powiedziałam pięć słów, a resztę było y, y, e, e i tak dalej. Mam nadzieję, że teraz już tak nie jest. I ogólnie jakoś lepszy jest chyba ten przekaz merytoryczny, też lepsza jest jakość, lepiej wyglądam, więc wydaje mi się, że to, co było, a to, co jest, jest w ogóle nieporównywalne. Jak często myjesz włosy? Co trzy dni. Ile razy myjesz? To znaczy, czy nakładasz szampon i spłukujesz, czy nakładasz jeszcze raz? Nakładam jeszcze raz. Ile razy dziennie myjesz twarz? Dwa razy. Co jaki czas obcinasz włosy? Jak widzę, że są w złym stanie, to wtedy je obcinam. Robisz przedziałek po umyciu włosów? Nie, ja nie czeszę włosów przed umyciem, ponieważ wtedy one są bardziej narażone na zniszczenie. Ja je po prostu związuję i rano jak wstanę, kiedy one już są już suche, dopiero wtedy je czeszę. Ile lat zapuszczałaś grzywkę? Ja grzywki, ja nie wiem, bo ja grzywki ogólnie takiej nie mam prawdziwej. Ja po prostu zapuszczałam je razem z włosami, to jest chyba cztery, pięć lat. Model twojego aktualnego zegarka, jaki byś chciała teraz sobie kupić? Obecnie mam srebrny z Morgan M K pięć dwa dwa. Chyba. Natomiast no oczywiście ja marzę o zegarku z Michaela Korsa i chciałabym sobie taki kupić, ale w obecnym momencie chciałabym kupić sobie jakiś złoty zegarek, ponieważ mam srebrny, a złotego nie mam. Yy, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem, moi drodzy? Tu. Skąd czerpiesz pomysły na stroje, jakie strony internetowe, jakie możesz polecić? Ym, ja... Kurczę, wiecie co, ja wam powiem, że nie czerpię znikąd inspiracji. Ja często oglądam, przeglądam sobie blogi, ale żadnej takiej strony, którą mogłabym wam ewidentnie polecić, to takiej nie ma, na pewno.
Ile wydajesz na zakupy miesięcznie? Zależy, ponieważ ja na przykład na zakupy ubraniowe nie jeżdżę co miesiąc, jeżdżę w momencie, kiedy są wyprzedaże albo w momencie, kiedy potrzebuję jakichś nowych ubrań. Jeżeli chodzi o kosmetyki, to też nie kupuję na co dzień jakiś tak konkretnie sum, więc ciężko mi powiedzieć. Jesteś na bezludnej wyspie, co byś wzięła ze sobą jedną rzecz, żeby przetrwać, oprócz telefonu i tak dalej. To już chyba we wcześniejszym filmiku powiedziałam, że mojego chłopaka. Jaką fryzurę nosisz y, najczęściej? Jak możecie zobaczyć. Ulubiona odżywka do paznokci Eveline osiem w jednym. osiem w jednym oczywiście. Y, ile razy zdarzyło ci się, aby twoja widzka zaczepiła cię w sklepie na ulicy? Trzy razy. Oczywiście wszystkie trzy bardzo serdecznie pozdrawiam. <coughs> Przepraszam. Kupujesz w second handach? Tak. Co jest twoim kompleksem urody, a co atutem? Wydaje mi się, że moim atutem są moje paznokcie i paluszki. Natomiast kompleksem, no to już wam wcześniej mówiłam. Spotkał cię kiedyś przykry komentarz dotyczący działalności na YouTubie? Cały czas. Coś, z czymś się spotykam. Czy robisz filmiki o przygodzie z YouTube'em? Jeśli tak, to kiedy? Aha, czy zrobisz? Nie wiem, chyba chodzi o ten moja przygoda z YouTube'em, czy moja makijażowa? Nie, chyba wiem, o co chodzi. Jeżeli znajdę ten tak i mi się spodoba, to może wam i go nagram. Masz do czegoś talent? Chyba takiego nadzwyczajnego talentu nie mam. Niestety. Wymień trzy... Kiedyś potrafiłam grać na gitarze. Wymień trzy sklepy, w których potrafiłabyś się ubrać. Jeżeli nie miałabym patrzeć na cenę, to spokojnie byłby, byłoby to właśnie Mango, River Island i jeżeli chodzi nie o polskie sklepy, to Miss, um, to Forever twenty-one. Um, masz jakiś sekret pielęgnacyjny skóry? E, nie wiem, czy to jest sekret, ale najważniejszy zawsze jest nawilżanie. Więc jeżeli nie macie kremu nawilżającego, to jest to wielki, wasz wielki błąd i jak najszybciej powinniście się w, go, w niego zaopatrzyć. Zrobisz filmik o pielęgnacji twarzy wieczornej i porannej. Myślę, że taki właśnie filmik zrobię, natomiast muszę jeszcze troszeczkę przetestować te kosmetyki, których używam, ponieważ y, dosyć mocno zmieniła się moja pielęgnacja od, od poprzedniego takiego właśnie filmiku. Więc jeżeli jeszcze troszeczkę potestuję, to wam wtedy nagram. Będziesz nagrywała więcej vlogów, takich jak zrobiłaś z wypadem do galerii ze znajomymi. Ten filmik był bardzo kontrowersyjny i bardzo dużo było komentarzy, za co oczywiście bardzo się cieszę. Myślę, że jak będzie coś ciekawego, to może i wam coś nagram. Natomiast takich codziennych rzeczy to chyba raczej nie, bo jednak to by było nudne. Jak zresztą tamten filmik.
Jakbyś miała wybrać między kolorówką a pielęgnacją, to, to co byś wybrała? Chyba wybrałabym jednak kolorówkę. Chociaż wiem, że powinnam powiedzieć pielęgnację. Jak długo zamierzasz kręcić filmiki na YouTubie? Nie wiem. Wstydzisz się wyjść na ulicę bez makijażu? Nie. Kto lub co zainspirowało Cię do kręcenia filmików? Nic, po prostu odczuwam taką potrzebę, że muszę się komuś wygadać um, o, na temat kosmetyków, ponieważ ile można mówić chłopakowi o tym. Chodzisz na plażę bez, na plażę bez ma... Chodzisz na plażę bez... <laughs> Chodzisz na plażę bez makijażu? E, nie chodzę na plażę. Która gwiazda według Ciebie ma najlepszą figurę? E, powiem Wam, że bardzo podoba mi się figura Cheryl Cole. Ale nie mam, ja w ogóle nie interesuję się gwiazdami i tak dalej, więc ciężko mi cokolwiek powiedzieć. Ulubiony... Aha, no dobra, to był Super-Pharm, Rossmann czy Natura? Chyba Rossmann. Czy uważasz, że droższe kosmetyki są lepsze od tych tańszych? Czasami tak, chociaż nie zawsze. Wydajesz dużo na kosmetyki? Nie. W tym momencie nie. Wolisz kosmetyki pielęgnacyjne czy kolorowe? No kolorowe. Czy chciałabyś coś zmienić w swoim wyglądzie? No jak już Wam mówiłam wiele razy, tak. Czy uważasz, że moda powinna być traktowana jako dziedzina sztuki? Myślę, że to jest bardzo fajne pytanie, ponieważ ym, uważam, że to jest bardzo dobry pomysł i powinni taką sztukę, właśnie taką dziedzinę sztuki wprowadzić. Jaki jest twój ulubiony projektant, nie marka, dlaczego? Ja nie gustuję w projektantach, ponieważ to w ogóle nie jest mój budżet i ja jakoś tak nie do końca się interesuję właśnie mi takimi pokazami mody i właśnie czymś w tym stylu, więc ciężko mi cokolwiek powiedzieć. Chociaż bardzo podobają mi się sukienki Elie Saab, ym, ponieważ ona ma takie bardzo eleganckie i jednak klasyczne, ale z taką dozą nowoczesności, więc to jest bardzo fajne. Ym, która z marek jest Ci najbliższa sposobem, w jaki kreuje swój styl? E, jest to chyba Topshop, którego nie ma tutaj w Polsce. E, bardzo też lubię właśnie River Island, New Look i chyba właśnie takie sklepy. <coughs> Już mnie gardło boli, tak długo gadam. E, jak określiłabyś swój styl? E, luźny, z, połączony z elegancją. Chciałabyś pracować w zawodzie związanym modą? Bar- z modą bardzo, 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 bardzo. Co myślisz o podróbkach? Myślę, że jeżeli nas nie stać na, na oryginalne produkcje, to bez sensu kupować podróbki, ponieważ e, ja bym osobiście, jeżeli miałabym wybierać e, między podróbką a rzeczą na przykład tańszą, ale oryginalną, to oczywiście wybrałabym tą oryginalną, bo nie ma co szpanować czymś, co nie jest oryginalne.
Ym, która z gwiazd ma twoim zdaniem najlepszy styl? Ciężko mi jest tutaj znowu powiedzieć, ponieważ ja nie śledzę żadnych gwiazd, ale bardzo na przykład podoba mi się styl Patrycji Kazadi, jeżeli chodzi o, po, o Polskę. Mariny y, też jest bardzo fajny, chociaż troszeczkę ba- za bardzo jak dla mnie oldschoolowy. Um, czy są jakieś znane osoby, którymi się, którymi się inspirujesz? Nie. Jakiego podkładu używasz? Używam kremu B B ze Skin siedemdziesiąt dziewięć, różowego. Um, co najbardziej lubisz, nie lubisz? A, to już było. Podcinasz włosy, włosy czy zapuszczasz? Obecnie zapuszczam. Jaki masz kolor oczu? Zielony. Czy podobasz się sobie bez makijażu? Dlaczego tak, dlaczego nie? Um, oczywiście wolę, że wolę siebie bardziej w makijażu niż bez. E, dlatego po prostu, no, po prostu czuję się bardziej pewniej i wiem, że dobrze wyglądam, e, ponieważ czasami mam jednak te problemy skóry i makijaż pozwala mi to zakryć. Jakie blogi najczęściej czytasz? Kosmetyczne, przyrodnicze czy i tak dalej i tak dalej. Najbardziej lubię czytać oczywiście blogi modowe i kosmetyczne. Odchudałaś się kiedyś? Nie. Jak malujesz się kredką? Na przykład czarna czarną na linii wodnej, to jak to zmywasz potem? Nie maluję się tak. Ile czasu zajmuje Ci rano wyszykowanie się? Pół godziny. Już za wszystkim. Już, kochani, ostatnia kartka. Bardzo się z tego powodu cieszę, ponieważ już mnie gardło boli i cały czas chce mi się kaszleć. Ile wydałaś najwięcej kas na jedną rzecz i co to było? Kurtka z Stradivariusa za czterysta złotych. Jakie są Twoje trzy ulubione blogi i trzy ulubione kanały na YouTubie? Bardzo lubię kanał, jeżeli chodzi o blog. No, ulubiony blog to lub bardzo lubię Styloli. Um, więc to nie wiem, musiałabym teraz pomyśleć. Ja wam dam na dole w op- o, tak, świetna dziewczyna to jest Macadamian Girl. Oczywiście pewnie wszystkie ją znacie. Jeszcze jakaś... Nie ma chyba jeszcze takiej, którą codziennie patrzę, czy coś dodała nowego. Chociaż żadnej tak nie patrzę, ale chyba bardzo też lubię kanał Dane Blogspot. To też dostaniecie link na dole. Jeżeli chodzi o kanał na YouTube, no to oczywiście The Grapefruit Love, która bardzo rzadko dodaje filmiki na kanale i apeluję do niej, żeby na- zrobiła to częściej. Um, oczywiście tą Miss X Shiny, um, Kajmanową. Tak, to będą te trzy. Ponieważ to są takie, to nie są takie guru YouTube'owe i myślę, że to są naprawdę fajnie, fajne dziewczyny, które oczywiście spokojnie możecie zasubskrybować i je oglądać.
Jak widzicie, teraz jestem już w innym otoczeniu, ale w parku skończyła mi się karta i musiałam wrócić do domu. Teraz jestem na balkonie, ponieważ chcę skończyć nagrywanie dla Was w planerze. I zostało mi tylko już pół strony pytań, więc to szybciutko um, zleci i już będę mogła Wam robić filmik. E, więc kolejne pytanie, farbujesz włosy, czy jest to Twój natura- naturalny kolor? E, jest to mój naturalny kolor.
Jak długo zapuszczałaś włosy od pierwszy, od jednego do dziesięciu, na ile się oceniasz? Aha, jak długo zapuszczałaś włosy? No, włosy od takiej długości zapuszczałam cztery lata. Nie, pięć lat. Tylko teraz już mam ścięte, więc już troszeczkę krótsze mam. Od jednego do dziesięciu na ile się oceniasz? Jeżeli chodzi o wygląd, no to powiedziałabym tak pięć. Czyli tak mniej więcej, tak przeciętnie. E, ile miałaś lat, jak zaczęłaś? Aha, to już było. E, twój ulubiony kolor lakieru do paznokci? Hmm. Wydaje mi się, w obecnym momencie jest to ten miętowy z Golden Rose w kolorze dwieście dwadzieścia dwa albo z Essie Nice is Nice. Natomiast jeżeli chodzi o jesień, to bardzo mi się podobają taki mm, królewski właśnie niebieski kolor albo electric blue, e, metaliczny, taki ciemniejszy troszeczkę. Em, skąd... Mm, mm. Co robisz, że masz taką piękną cerę? E, ja nie powiedziałabym, że mam piękną cerę. Nawet zobaczycie to w filmiku, em, z recenzją kremu B B, którą, którą już nagrałam. E, więc pewnie zobaczycie ją w przeciągu tygodnia. E, I ja nie uważam, żebym miała piękną cerę, ale ważne jest, żeby nawilżać, ponieważ jeżeli nawet macie tłustą cerę, cerę i nie nawilżacie jej, to, to jest takie błędne koło, ponieważ, e, w momencie myślicie, że macie tłustą cerę i nie musicie jej nawilżać, jesteście w błędzie, ponieważ jeżeli, e, wasza twarz wytwarza więcej sebum, a wy nie nawilżacie jej, więc ona wtedy w tym momencie wytwarza jeszcze więcej, żeby tą skórę nawilżyć. A jeżeli będziecie nawilżać, wtedy, y, skóra nie będzie musiała wytwarzać tyle sebum i, y, po prostu skóra wam się u-, unormuje. I ja właśnie taki błąd wcześniej robiłam, y, teraz już cały czas dbam o nawilżenie, dlatego, y, stan cery już mi się poprawił. Ym, znasz jakieś sposoby, aby na dobre pozbyć się trądziku? E, ja nie jestem tutaj żadną specjalistką, ani dermatologiem, dlatego naprawdę polecam Wam, jeżeli macie taki problem, idźcie do dermatologa i on na pewno Wam pomoże. Ym, masz zamiar nakręcić tak moje sekrety? Już ostatnio, wczoraj napisałam Wam na Facebooku, że tego nie zrobię, ponieważ, em, nie lubię, nie wiem jak to powiedzieć, bo nie, ponieważ nie chcę urazić innych dziewczyn na YouTubie, bo to nie o to chodzi, tylko mm, oglądając ten filmik czuję, że, e, większość z tych dziewczyn robi to tak też sztu-, sztucznie te miny wszystkie, co nie do końca mi się podoba i ja nie chcę po prostu takiego filmiku na moim kanale, więc nie nagram go. Em, jak się sprawował żel i tonik z Bandy? E, dla mnie one nic nie robiły i nie polecam. E, oraz krem B B ze Skin siedemdziesiąt dziewięć. No to już powiedziałam, nagrałam Wam recenzję, że więc wtedy, y, będziesz mogła zobaczyć. Wzorujesz się na jakiejś aktorce, piosenkarce, modelce, modelce czy na kimś innym? Nie, na, kim, na nikim się nie wzoruję. Ile miałaś lat? Aha.
Twój pierwszy kosmetyk kolorowy, ile miałaś lat, gdy go kupiłaś? E, ciężko mi to jest powiedzieć. Wydaje mi się, że miałam chyba w przed, przed, przedszkolu em, miałam taką szminkę ochronną, tak, z takim delikatnym kolorem. E, I to można, mogę chyba zaliczyć właśnie pod kolorówkę. E, twój pierwszy kosmetyk... Aha. Jakie ubrania chciałabyś sobie w najbliższym czasie kupić? E, bardzo chciałabym kupić sobie jeszcze jakąś marynarkę. Ale też, czekajcie, co ja ostatnio chciałam sobie kupić? Chciałam, ach, chciałabym taką, mm, jak mam tą czarną, taką z House'a, jeżeli ogląda, jeżeli śledzicie mojego bloga, to wiecie, o którą mi chodzi, taką czarną tutaj ze złotym zamkiem z House'a, to chciałabym taką samą, tylko że w kolorze białym. Um, którą firmę kosmetyczną najbardziej lubisz? No to już Wam powiedziałam. Um, jaki balsam, krem lub mleczko do ciała najbardziej lubisz? Ja niestety nie balsamuję się, ani nie kremuję, ani nie mleczkuję, ponieważ ja jestem strasznie leniwa i mi się po prostu wieczorem się nie chce. No używałam teraz ten, to serum z Nivei i żel, z którego byłam naprawdę bardzo zadowolona, ale nie stosowałam ich na całe ciało, ponieważ ja już wolę użyć oliwki od razu po kąpieli z Bambino, Bambino i to według mnie wystarcza, jeżeli chodzi o nawilżanie mojego ciała. I to już, kochani, wszystko, wszystkie pytania. Mam nadzieję, że nie zasnęłyście akurat w tej części. Będzie jeszcze jedna część z, z czym? Ze szkołą, czy z edukacją. I jeżeli chcecie zobaczyć właśnie ten filmik, to zapraszam do um, śledzenia mojego kanału albo Facebooka, na którym zawsze umieszczam najnowsze, najnowsze filmiki. I to wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie, za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia.